Włączamy aparaturę. Aparatura prosi nas, żeby wszystkie przełączniki były od nas. Musimy gaz cofnąć i teraz tak. Menu, display, to nam pokaże. Tu mamy sześć kanałów, z których możemy korzystać. sześć kanałów, z których możemy korzystać. O. I teraz tak. Nie mamy więcej kanałów, jest tylko te sześć. Aby je sobie odblokować, należy wyjść, wejść w ustawienia aparatury, przejechać na dół, wszystkie switche zrobić na on. Switch pierwszy S W A to jest ten, S W B to jest ten, S W C to jest ten, ten jest trzypozycyjny i S W D to jest ten. I one są tylko zero-jedynkowe, a ten jest jeden zero dwa. Ok, i teraz wybieramy sobie channel i tu zwiększamy do dziesięciu. Jeśli byśmy wyszli, to zostanie nadal sześć kanałów. Musimy długo przytrzymać, y, guzik cancel, aż zrobi pik. Jak piknie, potwierdzimy z powrotem, wchodzimy w tą funkcję i zostały zapisane te ustawienia. Czyli żeby zapisać dane funkcje, długo dusimy cancel i wtedy nam zapisuje dane nasze ustawienia. I teraz przechodzimy sobie z powrotem do display. Potwierdzamy i mamy sześć kanałów, tak jak było wcześniej. Tu jest W R dwa, W R B, W R A. I żeby mieć większą ilość kanałów, przechodzimy w drugi panel i tu jest nasze siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I wtedy teraz nam te kanały nie działają, czyli mamy rozblokowane, ale musimy je sobie przypisać. Teraz, żeby to zrobić, to robimy tak. Za tym display jest aux channel. Potwierdzamy i tak, piąty to jest W R, czyli ten potencjometr A. Kanał numer sześć to jest ten potencjometr. I kanał numer siedem non, niewybrany. I kanał numer siedem zrobimy sobie ten switch, czyli wybieramy na S W A.
OK. Przejeżdżamy na kolejną pozycję. S W B zrobimy. B. Przejeżdżamy dalej. S W C. To będzie nasz potencjometr. I S W D. I to będzie ten ostatni przełącznik. I teraz długo przytrzymamy Cancel. Zapisało nam ustawienia. Wjeżdżamy na Display. Potwierdzamy. Mamy pierwszy wybór, kolejny i już się nam kanały ustawiły. Teraz możemy nimi sterować. I mamy dziesięć kanałów.